Dzień dobry. Z tej strony Franek, Franas. Dzisiaj nagrywamy następny odcinek na tym kanale z Garten of Banban V1.0 1.0.3. Już jakby wyszła też druga część, ale my będziemy grali w pierwszą. Nigdy w to nie grałem, nie rozumiem, o co chodzi. For a puzzle. Coś tam. Kurde. Z tego, co rozumiem, to kliknij ten zegarek, że dla nas czas na zaginione dzieci, coś tam jest bardzo ważny. Kliknij na zegarek, żeby był większy, czy coś w tym stylu. No to kliknę. Krzesła nie ma. Oj, jakiś potworek tutaj jest. Ciemno. Aha, akurat teraz. Akurat teraz, o tej, teraz wchodzimy. Maczetę mam! Ty. A nie, nie mam maczety. Jezus! 1 FPS. No dobra, czyli press E, coś tam shiftem można, kurde. Hold shift to sprint chyba było. Nie rozumiem, ale czy to jest chińska podróbka Poppy Playtime? To jest podróbka Poppy Playtime, z tego, co rozumiem. Ty, ale jak staniesz, jak stoimy tak, no to to wygląda, jakby to była maczeta w lewej ręce. Wow, dobra. <laughs> Tutaj są. Oj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć potworków. Tu jest jakiś zielony, żółty, czerwony, różowy. Nie wiem, nie obchodzi mnie to. To jest, to na środku takie, to kółeczko białe, to było chyba w Poppy Playtime. To jest chyba, to jest takie trochę te kolory, patrzcie. Green, red, jak to się nazywa? Purple, orange, to są takie kolory akurat jak z Rainbow Friends. To jest Rainbow Friends dodać. Poppy Playtime równa się Garten of Banban. Banban's Kindergarten. To jest chyba po niemiecku. Nie, mamy kartę. Jedna karta. Gdzie mogę ją zobaczyć? Setting. A nie. Controls. A. Wiecie. W, A, S, dobra. Karta. Do czego to jest karta?
Tu mamy stoliki, możemy sobie... Nie można kucać. Czemu? Czemu ja nie lubię czasami, jak w niektórych grach nie można kucać. To jest jedna z najgorszych rzeczy. To jest minus tej gry już. I chyba tutaj. Wow. Zanim tu wejdziemy, chciałem powiedzieć, żebyście zostawili, że przepraszam, że tak długo nie było odcinków, ale po prostu lekko zachorowałem. Tutaj nie miałem czasu, bo szkoła... Znaczy dalej jestem chory, więc możecie mi podziękować, że nagrywam odcinek, jak jeszcze jestem chory. Lekko. No, więc możecie mi podziękować. Napiszcie w komentarzu hashtag. Nie wiem, na koniec wam powiem. Jumbo Josh says. Chyba się pisze, czyta się Jumbo Josh says. Eat vegetables and fruit to become strong like me. To chyba znaczy, ten Jumbo Josh chyba tutaj <laughs> napisał: jedzcie warzywa i owoce. Coś w tym stylu, że to bardzo zdrowe. Nie wiem. Napisał na pewno jedzcie warzywa i owoce. <laughs> Bierzemy, możemy to wziąć. Lol. Mamy jakieś urządzonko, to jest jakiś dronik. Weź dwie baterie. W ogóle nie mamy, w ogóle teraz zobaczyłem, że nie mamy ograniczonego sprinta. Ten typek się nie męczy. Z tego co wiem, to jesteśmy rodzicem po tym, co pisało tam, gdzie był ten zegarek do dotykania, do klikania. To jestem jakimś rodzicem, który szuka swoje dziecko. No z tego co wywnioskowałem. I mamy znaleźć dwie baterie. No to czekaj się. One pewnie teraz się zrespiły. Tutaj nigdzie nie ma. Może... Nie ma. Tutaj nie ma. Możemy tu kliknąć? Nie możemy. Boots. Chyba tu są buty. Tu też nie ma. Dwie baterie. Może tutaj były. A, tu? Nie? Ej, też w Poppy Playtime było karta. Dear... O ja. To jest chyba coś takiego. Spokojnie mało. Coś tam w tym stylu. Tu jest jakiś... Pokonałem bądź jakiegoś potwora.
The only to, żeby zaimponować Claire, Clay, Claire, Claire, coś w tym stylu. Tu jest Monster, Monster, ja i Claire. Czemu Claire to jest jedna wielka głowa? I czemu to jest... Stójcie. To jest to! Ten typek to był... Ten typek jest czyli zły. No dobra, nic mi nie... Tutaj byłem. I tu... No przecież tu jest jedna bateria i tam jest druga bateria. Tak, że nie wchodziłem tutaj, bo myślałem, że tutaj nic nie ma. Nie, wcale. Mam dwie baterie i co to? Ła! Walłem się! Ja się tak wystraszyłem tego, bo patrzcie, ja się nie skupiłem na tym left mouse, press left mouse button to use your toy. Press right mouse button to teleport the toy to the desired ten drone. Cursor scanner, dobra. Okej. Fajne. Czekajcie, czyli pójdę tu. Nie, kliknę tu. Nie rozumiem z tym prawym. No to chodź tu. I zaprzyjaźnijmy się. No, chodź tu. Okej, teraz wali w to. Bo wydaje mi się, że w to trzeba. W to. O! No to teraz w to. Tutaj! Durny dronie. Sorry, widzowie. To jest to samo co Poppy Playtime. Przecież tutaj była taka łapka wystająca w Poppy Playtime. No cześć. No i znając życie musimy i właśnie w prawo. Muszę wysmarkać nosa, zrobię pauzę, poczekajcie. Dobra, nosa wysmarkałem, sprawdzę, czy jest nagrywanie. Dobra, jest. Nosa już <laughs> Okej, a więc kliknij ten przycisk. Sen życie znowu walnie w to. Okej, kliknij ten przycisk. Chodź tu. Rozwal tą szybę. Dobra. Czyli szarych przycisków nie da się kliknąć. Nie mam. Spoczko. Stresuję się. O Jezu. Ban Balela. Says. Kindes. Nie rozumiem. O, Kaptajny Findless says. Oga, bog, uga, buga, buga, uga. <laughs> Nie mogę. I nie mogę. Subcio. Ale to mogę, bo mam. Chodź do roje. No chyba sobie żartujecie. No to mnie nie zabije. Fight egg to feed Opila Bird. A to coś się nazywa Opila Bird. Nie, nie, przepraszam, escape. Opila Bird Missions. Opila Bird is... Okej. Czyli musimy 6 jajek zdobyć. No spoczko. Widzę już jedno. Super. Tutaj jest jakieś... O, nie, ale jest takie coś. Spoczko. Tutaj jest jakieś... Nie. O, ale w ogóle. Droniku, chodź. Dobra. Idź to kliknij. Okej. Czy to coś... O, to zrzuciło jajko! Drugie jajo. Okej. Ale gdzie jest trzecie? A, bo ja mam dawać te... Bo boję się, że jak będę dawać jej te jajca, to po tym szóstym ona mnie dostanę jumpscare. O, i będę gdzieś indziej. Ale dźwięk. Jeszcze tylko 3 mi zostały, tak? Tak, jeszcze tylko 3. Stresuję się trochę. Czekajcie. Widzowie, rozkmina. Jakbym był jajkiem, to gdzie bym się schował? Ja jakbym był jajkiem, to bym się schował... Jakbym tutaj bym się schował. O, tutaj bym się schował. Jakbym był jajkiem. Ale tutaj jaja nie ma. Tutaj nie mogę wejść.
Tutaj nie ma jajka, bo patrzałem. O, w łódce. Mamy chyba czwarte. Piątego tu nie ma, co nie? Głupie byłoby, jakby tu by... Super. Gdzieś musi być chyba jeszcze jedno, tak? Jeżeli się nie mylę. Co nie? Gdzie? Bym był jajkiem, to ja bym się ukrył. Jakbym miał tylko tutaj. Tym to wszystko, widzowie, patrzyłem już. O co tu chodzi? Tutaj nie byłem. To klikłem. To jest git. Ty, no gdzie jest to jajo? Tutaj wziąłem jajo. Na tym nie mogę się pohuśtać. Opila. Mój cmentarz będzie Luis. No ej, no! Widzowie, gdzie to jajo? O co tu? Tu nie ma. Tu nie ma, tu nie ma. Na drzewie nie ma. Czekajcie. Wziąłem stąd. Wziąłem stąd. Wziąłem stąd. Wziąłem stąd, to już 4. Wziąłem z góry, to już 5. A gdzie szósty? No właśnie, gdzie jest szósty? Jestem ślepy czy coś? Czekajcie. Parkour robię. Gdzie tu? O, tutaj jest jakiś liścik. Nieważny. Tak, i po to stamtąd schodziłem. <laughs> Tylko po to. I nic się nie dowiedziałem jeszcze, co?
Widzowie, ja zaraz zrobię z tego dwa odcinki, przez to, że jednego jajca nie mogę znaleźć. Tutaj, no tutaj już na pewno nie będzie tego jaja. Co nie? Ale no... Jak tu już nie będzie... Tam nie może być, bo tam jest zablokowana. Na Opila Birdzie nie może być. Tu nie może być przecież. Tu było tylko ten przycisk. Gdzie to było? Jakby był jajkiem. Widzowie, nie żartuję, gdzie jest to wysrane jajko? No pomóżcie, no. Droniku? A może ty jesteś jajem? Lol, mogę wchodzić w drona. A tu było! Jezu. Widzowie, sorry, że tak 5 godzin to szukałem, ale no zdarza się, że nikt się stresuje, że coś mnie zaraz dorwie. No i co, Pila? Karta. Bardzo naturalnie, wiesz? Panie. Fuj, ona to... Żółta karta. O, to czekaj. Poczekajcie. Droniku. Chodź. I walij w to. Proszę. Nie zawiedź mnie. Tutaj się otworzyło. I mamy młotek. I liścik. A. No i super. Nie przeczytałem, od razu klikłem E. Ciekawe. <laughs> Dobra. Mamy młotek. Stresujesz mnie, wiesz? Ja sobie tutaj już zapiszę grę. No ciekawie zapiszemy. Ciekawie zapiszę. A, tutaj był. Aha, teraz mówię, że spacja to jump. Ciekawe. Nie mam tej pomarańczowej... O! Mam to kliknąć, tak. Papa. Nie, no czemu tam są ślady? Daj to controls. Kurde, już chciałem skakać, już przysięgam, chciałem tam już skoczyć. Karta. No nie, what was my color, który... No nie, chyba sobie... Jakbym ja zwracam, ja liczyłem, ile ich jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ale skąd ja mogę wiedzieć niby, jaki oni mieli kolor? No chyba sobie, na pewno ten miał zielony.
Na pewno to był różowy. O, ale reszta? To był chyba czerwony. To chyba był pomarańczowy. To był chyba biały. A to był niebieski. Nie ma żadnego guzika, więc to chyba... Nie? To był biały, a tamto niebieski? A to niebieski? Dwa nie mogły być białe chyba. A. Co to za głos? Halo? A, karta! Się bałem. Sram. No chyba sobie żartujecie, no. Chodź do mnie. Dronie! Zapal się. Zapal się. Zapal się. Szybko, szybko. Dronie! Wal! Kur... Sram. Jak ja miałem to zrobić? R. Jak ja to zrobić mam? A bo ja to źle zrobiłem. Wiem. No cześć, cześć, strasz sobie. Głupia kura. Starałem się, żeby nie dostać tego jumpscare'a.
Ja nie chcę patrzeć, gdzie ona biegnie! Ja uciekam! Ja mam tu gdzieś, ona gdzieś spadła w ogóle, ona, nie wiem, ja uciekam, ja uciekam. Mam to w tyłku. Nie powiem już brzydziej, nie chcę. Ja mam to w tyłku. Spadaj. Co? To kliknąć, nie wiem. Szybko, karteczka, karteczka. Gdzie chodzi mi to, nie wiem. O, przycisk, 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 przycisk. Nie wiem. No, hej, chodź do mnie. Bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. Ja już nie wiem, boję się, nie, spadam. Przecież ona... Sekunda, o, sekunda i bym umarł. Aha, jeszcze to ślepy zaułek. Wiedziałem, musiałem coś źle zrobić. To było wiadome, wiadome, wiadome. Wiadomo, że coś źle zrobiłem. Zamykajcie się drzwi. <laughs> To było wiadome przecież. Dronik biedny został nad przepaścią. Pewnie dronik spadł. Nie, dobra, jednak nie. Już myślałem, że dronik... Wiecie, co chciałem powiedzieć? Że dronik spadnie. Opila Bird i ta Opila Bird jakby przyjmie i weźmie drona i potem ten jakiś Banban chyba, bo to jest Garten of Banban. Nie, dronik, dronik, nie, nie, dronik, nie, kocham cię, droniku. Skakać nie mogę. To, cóż. Droniku! No nie, wiedziałem, coś musiało się stać, coś musiało się stać. Gdzie? Gdzie? Gdzie ja się... Ała? Nie, żartujesz. Co to? Co to? To ten Jumbo Josh? Nie, nie. On akurat, sorry, ale on akurat dziwnie ani strasznie nie wygląda. Okej. To koniec? Dziękuję, kocham was. Dziękuję. Osoba, która to zrobiła, dziękuję, że to już koniec. Garten of Banban 2. Poczekajcie. Garten of Banban 2, spójrzmy trailer. Czy nie, czy będą, to zależy od tego, będzie odcinek z Garten of Banban czy nie. Garten of Banban 2. Czekajcie. No, o. No ale nie. No nie. Oglądamy trailer.
To jest na Steamie oczywiście. O, jest już dronik. Co to jest? Naprawdę, naprawdę. Parkour. Rodzinka. O! Słodkie pisklaki. O. Wiecie co? Nie wierzę, to nie, to jest jakieś głupie. Na dzisiaj to już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że już nie będziemy się widzieć w Garden of Banban nigdy. Narazka.